No i, szanowni państwo, nasz męczennik ksiądz Olszewski i dwie urzędniczki wyszły z aresztu, a tymczasem dowiadujemy się więcej na temat temu, dlaczego tam się znaleźli. I dowiadujemy się, dlaczego powinien się tam znaleźć pan Marcin Romanowski i inni szefowie Ministerstwa Sprawiedliwości. Gazeta Wyborcza piórem nieocenionego Wojciecha Czuchnowskiego dotarła do wyjaśnień Piotra W., który był przedsiębiorcą, który wynajmował plac budowy od fundacji, która budowała na terenie tego placu ośrodek za pieniądze z ministerstwa. Tak, nie przesłowiłem się, proszę Państwa. Konstrukcja tego była taka, że ministerstwo płaciło fundacji pieniądze, ona płaciła przedsiębiorcy, a przedsiębiorca wynajmował od fundacji plac budowy, gdzie budował ten wielki ośrodek, który miał być centrum medialnym podobnym do toruńskiego. No, niespotykana konstrukcja. Dlaczego tak zrobiono? No, pieniądze, które wchodziły do fundacji, to były pieniądze znaczone tak zwane, czyli ministerstwo płaciło na te cele, które były wskazane w zamówieniu, czyli musiała być jakaś budowa czegoś konkretnego. Teoretycznie ktoś to kontrolował, a przynajmniej mógł kontrolować. A pieniądze, które zarabiała fundacja, wynajmując plac, to już nie były pieniądze znaczone, tylko były znaczone pieniądze po prostu fundacji. I dlatego przedsiębiorca, który miał przywilej budować ten ośrodek Profeto, został poproszony przez ojca naszego męczennika, egzorcysty od Salcesonu, księdza Olszewskiego, aby wynajął ten plac i wpłacał pieniądze na fundację. A z kolei z fundacji wiemy, co się z tymi pieniędzmi działo. Ale najpierw posłuchajmy, co Gazeta Wyborcza pisze na temat wyjaśnień tego przedsiębiorcy, pana Piotra W., który ten plac od fundacji wynajął. On mówi tak.
Jan, czyli ojciec księdza Olszewskiego, przyszedł do mnie i powiedział, że ksiądz Michał musi zapłacić odpowiednim osobom od funduszu, co przy tym chodzą. Mieliśmy wymyślić, jak to zrobić, bo to miały być pieniądze przekazane pod stołem. Powiedziałem, że najprostszym rozwiązaniem, którego nie da się wykryć, będzie najem tej działki pod magazyny, kontenery itd. Opowiedział W. Za wynajem ta spółka tego przedsiębiorcy, nazywa się TISO, zapłaciła ponad 3 miliony złotych. Czyli rozumiecie Państwo, 50 milionów idzie do fundacji, fundacja buduje, zawyża rachunki przedsiębiorca o 3 miliony, za te 3 miliony wynajmuje od fundacji plac budowy, żeby móc tam budować to, co miał zaplanowane ksiądz Michał. I te pieniążki już są prywatne. I pan właściciel tej spółki TISO mówi, że zawyżano faktury podczas samej budowy. To był drugi sposób wyprowadzenia tych pieniędzy. I on oddawał w gotówce część tych pieniędzy, czyli pieniądze, które szły z ministerstwa, nie były wydawane na budowę w rzeczywistości, tylko były oddawane tym, którzy tym zarządzali. Prokuratura ustaliła częściowo, gdzie te pieniądze poszły. Bardzo różne cele były. Generalnie nie mogą się doliczyć 13 milionów złotych. Oprócz oczywiście pytania o w ogóle sensowność tej całej inwestycji, bo na początku tego artykułu redaktor Czuchnowski pisze o tym, że plan budowy tego ośrodka był już od dawna i pan Ziobro planował zbudować taki konkurencyjny ośrodek do prac księdza ojca Rydzyka i dlatego do tego wyznaczył księdza Michała, brata zresztą prezesa ówczesnego jednego z banków państwowych. Z ciekawostek to pan Jan wyzwolił się z długów dzięki budowie tej, którą prowadził, nadzorował, albowiem miał 350 tysięcy, tak mówię wszystko za Gazetą Wyborczą. 350 tysięcy miał długów i dzięki temu, że ten przedsiębiorca mu ten dług sobie odebrał z tych pieniążków, które mu płaciło ministerstwo, to ten dług prywatny został skasowany, czyli generalnie to została ta kwota przywłaszczenia.
Opisywane są różne wydatki, które robił ksiądz Michał. Wydatki na przykład na swoją mamę, Grażynkę, 152 tysiące. Wydatki na swojego tatę, 100 tysięcy, określone jako pożyczka. Wydatki na spółkę, w której udziały miała pani Ewelina Z., wiceprezeska Profeto, która, jak się okazuje, zdaniem redaktora Czuchnowskiego, została zatrzymana, właściwie prawie że zatrzymana razem z księdzem, była w miejscu, gdzie jego zatrzymywano w tym dniu o 6:05. Tak więc mieliśmy do czynienia z wpłatami również do no właściwie kieszeni, bo z bankomatu przez 3,5 roku ksiądz Michał wybrał 515 tysięcy, 50 tysięcy euro z banku, 196 tysięcy złotych, a na bilety w sklepach, restauracjach, hotelach wydał 1 740 000. Proszę Państwa, opowiadam o tym tak szczegółowo, bo PiS zrobił z tego księdza męczennika. Padały porównania do księdza Jerzego Popiełuszki. Muszę powiedzieć, że mnie to najbardziej bulwersowało. Ja kiedyś reprezentowałem rodzinę księdza Jerzego już w takim postępowaniu, które się toczyło wiele lat po całym procesie. Postępowaniu, gdzie rodzina chciała sprawdzić, czy istniały przesłanki do wznowienia postępowania karnego, czy pominięto jakieś osoby, które można było oskarżyć. Można powiedzieć, na końcu procesu, na końcu już terminu przedawnienia poprosił mnie brat, czy mama, już nie pamiętam, w razie chyba dwa miałem pełnomocnictwa od rodziny, abym zweryfikował te dokumenty. I stąd zapoznawałem się z aktami księdza Jerzego Popiełuszki, z tej strasznej zbrodni, tej męczeńskiej bez wątpienia śmierci za Polskę, za wiarę, za przekonania księdza Jerzego. I porównanie gościa, który wypłacał na bilety, restauracje, hotele 1 700 000, tych pieniędzy, które zostały zabrane najbiedniejszym, bo one były przeznaczone przez państwo na tych, którzy byli ofiarami przestępstw. I tym najbiedniejszym zabrały Te urzędniczki częściowo, bo przecież one się do tego przyczyniły, ale przede wszystkim kierownictwo ministerstwa, pan Romanowski i pan Ziobro. Ja naprawdę nie rozumiem, na co prokuratura czeka, jeżeli chodzi o zarzuty dla Zbigniewa Ziobro. Może się narażę na proces, ale uważam, że materiał dowodowy w tej chwili i to, co ujawniła Wyborcza, jest dla mnie absolutnie byłoby wystarczające do tego, żeby jemu postawić zarzuty i to kierowania zorganizowaną grupą przestępczą. I nie chcę wywierać żadnych nacisków, bo w tej sprawie mam rolę procesową obrońcy, przecież tego, który przedstawił cały szereg dowodów. Zresztą w tym artykule jest potwierdzenie wartości tych dowodów i że jest opisane to, co ja wiedziałem wcześniej, ale tego nie mogłem mówić, no bo obowiązywała mnie tajemnica śledztwa, ale teraz jak zostało opublikowane, to mogę powiedzieć. Otóż pan dyrektor Tomasz Mraz przedstawił nie tylko nagrania wskazujące na mataczenie, na te wszystkie słynne gruba się nie rozpruje i tak dalej, ale on przedstawił dowody, że w ministerstwie działała grupa czyszcząca dowody przestępstw. Pod koniec kadencji PiS-u po prostu informatycy czyścili systemy komputerowe z dowodów przestępstw, a on je zabezpieczył już wówczas, jeszcze przed wyborami. I dzięki temu dzisiaj wiadomo, co zostało usunięte. Więc tutaj mamy dowody na mataczenie, na bardzo złą wolę tych urzędników, którzy to robili, na świadome działanie ministerstwa. Myślę, że ta sprawa naprawdę zasługuje na absolutny priorytet, jeżeli chodzi o działania prokuratury, bo mamy dowodowo właściwie wszystko. I sądzę, że czas na stanowcze kroki. Mamy tutaj w tej sprawie nagranego pana Mateckiego, jak kombinował, jak ukryć powiązania fundacji z kolei z nim związanych. To są wszystko, to leży na stole. I myślę, że ujawnienie tych materiałów przez Gazetę Wyborczą jest jak najbardziej w interesie społecznym. Wskazuje na to,